Gdzieś mogę przyjść, jestem klas pięć, słuchajcie, ja chciałbym pokazać coś głupiego, bo tu jest taki, taki film yy, Doknesa, kto ostatni zostanie na księżycu, wygrywa i tak dalej, ale
Który był pierwszy?
Ostatni, ostatni był.
yy, mi nie chodzi o to.
Nederytowo, masz.
Chodzi o to, że jak
Daj mu, dam mu stary. O, wiem, co mu dam. Dam mu ciasto.
Co mu dasz? Ciasto, no tak, sobie ciasto.
no i no ku, ku mojego zdziwieniu
Kowalski! Kowalski wygrał nasz
wygrałem, no nie. No, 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 nie chcę się słuchajcie, ale głównym tematem tego odcinka jest... Oj. Głównym tematem odcinka jest... Gdzie to jest? To, to. To. I to. Tak. <laughs> To jest takie głupie. Ja mi się w to naprawdę nie chcę wierzyć. Nie mam pojęcia bladego, po co on to zrobił. Mam nadzieję, że przemyśli to wszystko i no, bo to odpowiedzi o te wszystkie są tylko tutaj ta, y, o czym rozmawiam? Szymon osiem sześć. Ty nie jesteś prawdziwy klas pięć trzy. Ty prawdziwy ma zupełnie inne zdjęcie profilowe. Yy, klas pięć trzy, ty nie wiem. Yy, no, ale ja wiem lepiej, czy nim jestem, czy nie. <laughs> Szymon osiem sześć. A, pod, a są podróby? Zagrzebienie, nieważne. Tego, tego nie czaję, więc no, mm, klas pięć trzy, ty typie to mój brat idiota, no to dobra, niech będzie, mm, sorry. <laughs> Ale edit, zanim napiszesz, nie, nie gram w B S, ale nie mam pomysłu na profile. Jeżeli, no kurde, no po prostu, no wiecie, no, ja nie mam pomysłu, to, to jest akurat prawda. I mam trochę z tym problem. Zastanawiam się, czy coś nie zrobić coś typu moim skinem, ale będzie ciężko. Ale w sumie spróbuję. Coś się zrobi. Zobaczycie. Nie wiem kiedy będzie, ale kiedyś na pewno, więc aj. Tutaj rzecz napisał klas pięć trzy, ty, ten prawdziwy klas pięć trzy ma wcześniejszą datę dołączenia, no bo to akurat jest prawda. Ja tutaj dołączyłem trzy lata temu. A ten drugi dołączył, dołączył, dołączył sześć miesięcy temu. Ja nie mówię, że to musi być jego główny kanał, może na głównym kanale przyszedł, nie wiem, sześć lat temu czy coś w tym stylu, ale po prostu ten jego, no, no to wcześniej ten, więc no, chyba no, wiecie o co chodzi, więc i tylko to chciałem pokazać, bo po prostu ja w to po prostu nie wierzę, że Po prostu se zmienił nick na mój, żeby, żeby się niby pochwalić, wiecie, no wiecie, no bo no. Ale mam nadzieję, że wy dobrze wiecie, że to ja, bo na Minecrafcie mam nick właśnie kowalski pięć trzy ty, ale na YouTube mam po prostu kowalski pięć trzy. I on po prostu wziął sobie ten nick ty, bo myśli, że mam taki sam na YouTubie czy coś, albo po prostu nie, byle gdzie po prostu. No i to napisał. Na szczęście tutaj jak napisał, no jest wygrałem, łatwo było tak naprawdę. To on tam nie miał żadnych zwykłych komentarzy, ale za to za to pod moim komentarzem, wiecie, mój jest na samej górze, bo to jest moje konto. Ludzie, wygram X D, jest jedna łapa w górę. Po pierwsze, od to Ferbasy, ale to wiadomo, no bo to mój lot, ja już to chyba wiecie od dawna. Tutaj Kudłaty napisał właśnie mi jeszcze gratulacje. Dzięki, bo odpisałem. I jeszcze zaraz wam coś pokażę. Pod moim filmem tutaj też ktoś napisał gratulacje, wygranie odcinka u Doknesa. Też mu oczywiście odpisałem dzięki i serce musi być, typie, więc również cię pozdrawiam, bo no widać, że spoko typ z ciebie. Jaka data dołączenia masz? Poczekaj, zobaczymy sobie. dziesięć miesięcy temu, ale dobra. O, ten, te, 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 też go subskrybuj. Jak miło. Nieważne. <laughs> No to tyle chyba na dzisiaj. Bo co tu dużo mówić. Słuchajcie, ja już będę kończyć odcinek szybko, bo wstawię, bo mm, za bardzo miniaturki nie będę wstawiał, no bo no, na taki odcinek raczej nie. Chyba że może coś zrobię. Nie wiem, raczej nie. Tak na szybko go zrobię. Więc zobaczycie go prawdopodobnie niedługo. Yy, trwa już właśnie, widzicie, około będzie pięć minut trwa, czy ja go, nie wiem, jakoś nas zmienię, nie uwierzycie, coś tam stało, zobacz, nie, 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 no słuchajcie, to tyle chyba, słuchajcie, ja już będę z wami żegnał i elo.